Że możemy wspólnie z Państwem obchodzić nasze dzisiejsze potrójne święto, bo to nie tylko Dzień Mamy i Taty, ale również Dzień Dziecka. I zapraszamy Państwa na część artystyczną.
Witamy serdecznie zgromadzonych gości na bardzo ważnej dla nas uroczystości. Co to za święto, wnet się dowiecie, bo najważniejsze jest na całym świecie. A na sam początek rzecz nie byle jaka. Przesyłamy Wam wszystkim słodkiego buziaka.
Przygotowaliśmy wiersze, piosenki i kwiaty, bo dziś obchodzimy Dzień Mamy i Taty.
Więc usiądźcie, kochani, naprawdę wygodnie, a my Was ugościmy zgodnie, bo jesteście dla nas najważniejsi w świecie. Jak Was kochamy, zaraz się dowiecie. Usiądź, mamo, przy mnie blisko i posłuchaj tych słów. Ty z pewnością wiesz to wszystko, jednak powiem to znów.
Kocham cię, ti amo, je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię, ti amo, je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też.
Popatrz, tato, w moje oczy, ujrzysz w nich miłość mą. Nawet bardzo późno w nocy śpiewać będę ci to.
Kocham cię, ti amo, je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą tatą, wspaniałym, kochanym, jedynym na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię, ti amo, je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą tatą, wspaniałym, kochanym, jedynym na zawsze i kochasz mnie też.
Mama, tata Mądre główki są jak jabłka dwie połówki. Tata ze mną w piłkę gra, mama stopą bez słówka.
Tata rower zreperuje, mama siniak pocałuje. Tata zimą ciągnie sanki, mama z kwiatów plecie wianki.
Tata, mama, mądre główki są jak jabłka dwie połówki. Co za jabłko, mówię wam, jaki skarb ja w domu mam. Ja też coś dla mamy zrobię. Namaluję jej laurkę, narysuję wielkie serce, kwiaty, słońce, no i chmurkę.
Ja nazrywam świeżych kwiatów i zaniosę je mamusi. Za to, że jest moją mamą, za te bajki do podusi.
Za uściski, za całusy i każdy dzień wspaniały. Wiecie, co jeszcze powiem? Jest dla mnie światem całym.
Ja o tacie też pamiętam. Hej tatusiu, tatku miły, chciałbym dzisiaj ci powiedzieć, że cię kocham z całej siły.
Jesteś moim wzorem, tato, za to bardzo ci dziękuję, a gdy kiedyś już dorosnę, będę tak jak ty, obiecuję.
I love you, mommy. Yes, I do. You're the best mommy in the world. I love you, mommy. Yes, I do. You're the best mommy in the world. I got some flowers and I got some chocolates for the best mommy in the world. I got some flowers and I got some chocolates for the best mommy in the world. I love you, mommy. Yes, I do. You're the best mommy in the world. I love you, mommy. Yes, I do. You're the best mommy in the world. I got a kiss and I got a hug for the best mommy in the world. I got a kiss and I got a hug for the best mommy in the world. I love you, mommy. Yes, I do. You're the best In the world.
Droga mamo, drogi tato, może dowcip czułości albo zresztą wcale nie brać, bo to już wszystko jest z miłości.
Dziś jak tylko z łóżka wstałem, zaraz tatę uściskałem. Uściskałem z całej siły i wrzasnąłem: tato miły. Nos do góry, uszy też, dzisiaj święto taty, wiesz? Każdy tata je obchodzi, ty też obchodź, co ci szkodzi. A jeśli nie dasz rady zjeść tej całej czekolady, tortu, lodów i piernika, znajdziesz we mnie pomocnika.
Wiatr wśród drzew majowym gra piosenkę, na gałązkach tu zakwita kwiat. Chodź, mamusiu, wezmę cię za rękę i pójdziemy razem w ten wiosenny świat. Mamo, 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 spojrzyj i uśmiechnij się. Zawsze kocham cię tak samo, każdej nocy i we dnie. Mamo, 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 spojrzyj i uśmiechnij się. Zawsze kocham cię tak samo, każdej nocy i we dnie. Patrz, jabłonka ma już piękne kwiaty, pewnie dużo nam jabłuszek da. A ten ptaszek to jest wilk czubaty, bo na ptaszka to się swoje dziecko zna. Tato, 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 spojrzyj i uśmiechnij się. Zawsze kocham cię tak samo, każdej nocy i we dnie. Tato, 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 spojrzyj i uśmiechnij się. Zawsze kocham cię tak samo, każdej nocy i we dnie.
Nie ma takiego miejsca, gdzie by nie było mamy. Mamy są przy nas zawsze, gdy książkę otwieramy. Mamom jabłonie kwitną, ciasto się im udaje, mamy nie gubią ścieżek do lasu i do bajek.
Czy mamy są na morzu, w urzędach czy w aptekach? Zawsze ktoś o nich myśli, zawsze ktoś na nie czeka. Mamy pracują cicho, śmieją się do nas głośno. Od śmiechu jak od słońca dzieci wesoło rosną.
Jak uśmiech mamy, taki pogodny, jasny od rana, tak oczy matki, gdy patrzą na nas, żeby w twych oczach była pogoda, czysta jak błękit, jak modra woda, by był w nich uśmiech jasny i świeży, to przecież od nas trochę zależy.
Jaki dzień wesoły, jaki dzień radosny. Wszystko dziś się śmieje, pachną kwiaty wiosny. Puk, puk, serce bije mi równo, równiuteńko. Kocham cię, tatusiu, kocham cię, mateńko. Kochany tato, tak cię szanuję. Za twoją dobroć i miłość bardzo dziękuję. W dniu twojego święta kłaniam się nisko, przytulę mocno, chcę być tak blisko.
A jeśli się deszczyk od rana rozkapie, deszczowych kropelek przez okno nałapie. Deszczowych perełek nazbieram bez liku i zrobię dla mamy korale z deszczyku.
Mama umie rady znaleźć, kiedy ktoś kłopoty ma. Tata wcale się nie boi ani myszy, ani lwa. Mama dużo wie o kwiatach, wie, co nocą robi jeż. Gdyby szła na koniec świata, poszlibyśmy za nią też. Umiesz wytłumaczyć sny, uspokoić mnie. Ty ocierasz moje łzy, kiedy jest mi źle.
Na świecie jest bardzo wiele miłości. Jedna się kończy, a inna zaczyna. Lecz ta, która zawsze w mym serduszku gości, to ta najważniejsza matczyna. Na świecie jest bardzo wiele miłości. Jedna się kończy, a inna zaczyna. Lecz ta, która zawsze w mym serduszku gości, to ta najważniejsza matczyna.
Umiesz z klocków zrobić dom, namalować las. Naucz mnie pamiętać go i zatrzymać czas.
Na świecie jest bardzo wiele miłości. Jedna się kończy, A inna zaczyna. Lecz ta, która zawsze w mym serduszku gości, to ta najważniejsza matczyna. Na świecie jest bardzo wiele miłości. Jedna się kończy, a inna zaczyna. Lecz ta, która zawsze w mym serduszku gości, to ta najważniejsza matczyna.
Kochani rodzice, dzisiaj przepraszamy za nasze kaprysy, że wam dokuczamy. I nie zawsze grzecznie się zachowujemy, przeszkadzamy w pracy, torcik palcem jemy.
Kochani rodzice, wszyscy przyrzekamy, że już będziemy grzeczni, bo bardzo was kochamy, więc dzisiaj od nas przyjmijcie życzenia. 100 lat w dobrym zdrowiu i marzeń spełnienia.
Kochamy Was całym sercem i miłości chcemy Wam dać jak najwięcej. Nasze buzie uśmiechnięte ślą Wam dziś życzenia piękne.
Dziś święto mamy i taty. Piękny czas. Niech zabrzmi radości pośród nas. Niech nucą ptaszki pośród drzew. Dla was, mamo i tato, jest ten śpiew. Dla was jest miłości czar i słodkich uczuć szczęścia dar. Dla was róży kwitnie kwiat. Żyjcie, mamo i tato, nam 100 lat.
Moja mama pracuje jak pszczółka, ale czasem idziemy na spacer, bo wspaniała jest jej przyjaciółka, choć przeze mnie czasem cicho płacze. Dzień majowy w lesie zbiorą się rusałki i zatańczą dla mamusi leśny taniec. Dzień majowy znikną suki, a świat robi się malutki, tylko dla mnie i tylko dla niej. Dzień majowy znikną suki, a świat robi się malutki, tylko dla mnie i tylko dla niej. Już kąpanie i fiołki kupione, słodkie ciasto leży upieczone. Mamo, proszę, uśmiechnij się teraz i przepraszam, że zła byłam nieraz. Dzień majowy w lesie zbiorą Się rusałki i zatańczą dla mamusi leśny taniec. Dzień majowy znikną smutki, a świat robi się malutki tylko dla mnie i tylko dla niej. Dzień majowy znikną smutki, a świat robi się malutki tylko dla mnie i tylko dla niej.
To dla Was, mamo, tato, wszystko, co dziś mamy. Jeszcze na mały poczęstunek wszystkich zapraszamy.
Dla rodziców jeszcze mała niespodzianka. Serdecznie zapraszamy.
Bukiety. A z nią i z tatą razem jeździć na wycieczki i chodzić na spacery.
Ja najbardziej lubię mamę, dlatego że mi wszystko kupuje, jedziemy gdzie chcę, nawet jak o tym nie pomarzę.
Kocham mamę za to, że mnie nauczyła ładnie robić pracę plastyczną, że bardzo nauczyła mnie ładnie gotować, że umiem pięknie rysować, że umiem ładnie malować.
Dziękuję za to, że jest mamka, za to, że jest cierpliwa, za to, że jest mi dobra towarzyszka, za to, że jest ze mną ciągle.
Bardzo kocham mamę za gry tenisowe, za jeżdżenie rowerem, za granie w piłkę. Kocham za granie w piłkę, za zabranie na wakacje, grać w koszykówkę.
Lubię z tatą ciąć drzewo, grać w piłkę, z moim bratem też grać w piłkę, z mamą gotować, jeździć gdzieś na rowerach.
Lubię z mamą
Grać w piłkę, lubię grać w piłkę, lubię jeździć z mamą rowerem, lubię jechać z mamą na wakacje i z całą rodziną jechać na wakacje. Lubię pomagać dziadkom w ogródku i kocham mamę i lubię z nią coś robić.
Kocham mamę za to, że mi pomaga w lekcjach i mnie wspiera na konkursach. Kocham tatę za to, że mi coś zrobi, albo mi naprawi rower, albo coś jeszcze, co go poproszę, to mi zrobi.
Bardzo lubię mamie pomagać w kuchni i bardzo lubię, jak odrabiam z nią lekcje i bardzo lubię z nią spędzać czas i wyjeżdżać na jakieś wycieczki na przykład. A z tatą, tatę też bardzo lubię i jechać i wyjeżdżać gdzieś z nim na wycieczki.
Drogi tato, uwielbiam, jak mnie zabierasz na ryby, albo jak mnie przytulasz, albo jak kupujesz mi jakieś gry. Mamo, uwielbiam cię za to, że mnie kochasz. Mamo, tato, kocham.
Kocham moich rodziców za to, że żyją i że oni żyją. Kocham cię, tato, za to, że mnie zabierasz na ryby i masz cierpliwość do rozplątywania słupów na żyłce zrobionych przeze mnie. A mamo, kocham cię dlatego, że spędzamy czas razem z tobą na zakupach.
Mamę kocham za to, że lubię z nią jeździć na rowerze. A z tatą kocham go bardzo za to, że ze mną się wygłupia. Ja kocham mamę za to, że chodzimy i jeździmy na spacery, a z tatą lubię po prostu robić rowery. Najbardziej lubię z rodzicami jeździć na wycieczki pod namiot.
Co to jest?